Szczęść Boże i dobry wieczór. Moi drodzy, bardzo dobre pytanie. Bardzo dobre pytanie. Czy Boże Narodzenie, czy Chanuka? Każdy z nas musi sobie to pytanie zadać i udzielić odpowiedzi. I udzielić odpowiedzi nie w oparciu o jakieś emocje, nastroje, tylko w oparciu o fakty, o racjonalne podejście do tej rzeczywistości. Bo moi drodzy, nie da się pogodzić Chanuki z Bożym Narodzeniem. Albo, albo. Nie da się pogodzić Chanuki, zwłaszcza celebrowanej przez Chabad-Lubawicz, przez tę sektę. Bo, moi drodzy, to jest wyjątkowa wersja Chanuki. Wyjątkowa wersja obchodzenia pamiątki zwycięstwa Żydów nad nieżydami. Moi drodzy, co stanowi tą wyjątkowość Chanuki celebrowanej przez Chabad-Lubawicz? Rok temu, 12 grudnia, gdy nasz szef, prezes i poseł profesjonalnie zgasił Chanukiję, obok tej Chanukii było wyeksponowane zdjęcie, portret rabina Schneersona. I to jest wersja Chanuki obchodzonej przez Chabad-Lubawicz właśnie za przyczyną rabina Schneersona, już nieżyjącego, który powiedział: Żydzi mają wyższą duszę niż nieżydzi. Nieżydzi nie mają takiej samej duszy ani ciał jak Żydzi. Mają nawet złe dusze. Specjalna żydowska dusza wyposaża Żydów w celu przyspieszenia przyjścia Mesjasza, w tym szerzenia naturalistycznej religii Noachitów wśród nieżydów. Gdy przyjdzie Mesjasz, uwaga, gdy przyjdzie Mesjasz, nieżydzi podporządkują się prawom Noachitów i będą służyć Żydom i zrozumieją, że celem ich istnienia jest służenie Żydom. I tego typu teza przyświeca tym uroczystościom sprawowanym w Sejmie. My się na to nie zgadzamy. My wybieramy Boże Narodzenie, wybieramy Chrystusa, bo zgadzamy się na supremację rasistowską rasy żydowskiej.
Nie wyobraź.
Nie chcemy być traktowani przez tą społeczność jako słudzy. My wybieramy To, co powiedział Paweł, święty Paweł. Nie ma Żyda ani Greka, nie ma niewolnika ani wolnego, nie ma mężczyzny ani kobiety. Wszyscy bowiem jesteśmy jedno w Chrystusie Jezusie. I dlatego i ci, co uczestniczą, przedstawiciele polskich władz, którzy uczestniczą w tej celebracji, wspierają supremację Żydów nad nieżydami, podzielają pogląd, że nie Żydzi powinni się podporządkować prawom Noachitów i będą służyć Żydom i zrozumieją, że celem ich istnienia jest służenie Żydom. My się na to nie zgadzamy. Wybieramy Boże Narodzenie, sprzeciwiamy się Chanuce, zwłaszcza w wersji prezentowanej przez Chabad-Lubawicz. Wybieramy Chrystusa, nie Sznersena. Wszyscy ludzie są dziećmi Bożymi. Nie ma podziału na ludzi i podludzi. Jako nie Żydzi nie chcemy służyć Żydom. Wybieramy Boże Narodzenie, a nie Chanukę.